System filtrów do wody plus kran spustowy. Strona główna przez akcesoria do jonizatorów przez system filtrów do wody plus kran spustowy. System filtrów do wody plus kran spustowy. czterysta pięćdziesiąt przecinek zero zero złotego. Czterystopniowy system filtrów oczyszczających wodę. Filtry te pozwalają na usunięcie z wody chloramin, fluorków, metali ciężkich z oraz węglanów, czyli związków mających wpływ na wytrącanie się tak zwane kamienia. Filtry pozostawiają w wodzie wszystkie inne sole mineralne zawierające sód, potas, magnez i wapń. Są one bardzo przydatne przy produkcji wody alkalicznej w jonizatorach wody. Bardzo proste do zainstalowania w każdej kuchni. Dołączony kran pozwala na łatwe dozowanie przefiltrowanej wody. Dodaj do koszyka. Kategoria: akcesoria do jonizatorów. Pokrewne produkty. Zestaw filtrów wymiennych do wody. trzysta przecinek zero zero złotego dodaj do koszyka. Membrana do jonizatorów Akwator. pięćdziesiąt dziewięć przecinek zero zero złotego dodaj do koszyka. Membrana do jonizatorów P T V. pięćdziesiąt przecinek zero zero złotego dodaj do koszyka.